Mati jest super, G dwa jest czaderskie, Insta w opisie.
Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Mateusz i dzisiaj witam na naszych stu wyspach, na których y, gdzieniegdzie są dwie osoby, gdzieniegdzie jest jedna osoba, a to dlatego, że chyba zdążyli, nie wiem, y, albo się już prze, przetentegesić i powstało nowe, albo po prostu raz nie trafiłem gdzieś w wyspę i wpadł człowiek do wody i przypłynął na wyspę, no i jest jak jest. W każdym razie, co dziesięć lat najsłabsza wyspa stąd zostanie unicestwiona. Mówiąc unicestwiona, mam na myśli po prostu, wiecie, rzucam bombę na nich. Mogę zademonstrować. Dobra. Troszkę mocniejsze to jest niż się spodziewałem. No to jest problem, no te cztery wyspy mają lekko przesrane. W każdym razie demonstracja pokazana. Więc tak, zaczynamy kiedy będzie sto pięćdziesiąt lat, żeby każdy się zdążył ustabilizować. Najsłabsze państwo to jest takie państwo, które ma najmniej po prostu ludzi w nim. Czyli na początku może być ciężko, bo będzie kilka powiedzmy, które ma mało, no to wtedy <laughs> zobaczymy, które mi się z nazwy będzie gorzej podobało, no to zostanie wystrzelone w kosmos. Więc zaczynamy. Niech oni się tutaj wszyscy już roztentegeszą, rozkokoszą. No tutaj cóż, no. Biedny pan yy, z miasta Ciwes ma przesrane troszkę, ale nie, rośnie. Ma jakiegoś grzyba tutaj, gluta. Zabił go sobie. No i patrz. Ma... No dobra. A tutaj gdzie są ludzie? No przykro mi, kumplu złoty, będziesz kilka lat do tyłu. Ale dostaniesz jeszcze jednego kolegę od razu na start. Przygotowałem swoją bombę. No to wszystko wiecie, będzie metodą prób i błędów troszkę. Jeżeli nie trafię i okaże się, że znów bomba rozwala więcej niż trzeba, no to, no, no to będę musiał to zmienić. Ale następna bomba będzie już lepsza i wiecie, tak cały czas. Cały czas po prostu. Z każdym momentem coraz lepiej będziemy się bawić, coraz lepiej będziemy wiedzieć co i jak. sto wysepek walczy o miano najlepszej wyspy. Wygra tylko jedna. Kto jest waszym faworytem, nie będę pytał, bo no tym razem nie zmieniałem im nazw, są takie jakie są, bo nie będę tu zmieniał, prawda? A poza tym najfajniejszą częścią jest jak czytam i łamię sobie język o nazwę typu Etimowa, albo Abiach, albo Isporo, a może nawet Geona, albo Iwidrun. Ciwułowo, o dobra, Ciwułowo jak nie wygra, to ja już się poddaję. Uwaga, za momencik przekraczamy barierę stu pięćdziesięciu lat i wtedy niestety zmuszeni jesteśmy wysadzić najsłabsze państwo. Zobaczymy, kto to będzie. Uwaga. <laughs> Nie ma pojęcia. Jest dużo, co ma dwanaście. O, ci mają dziesięć, ci mają dziesięć, e, e, ci też mają dziesięć, e, e. Dobra, jestem y, bogiem, który jest fair, więc wysadzę te dwa państwa. Przykro mi. Abiach. Fuck. No, oberwało się, oberwało się osobom postronnym. Przykro mi, najmocniej <laughs> przepraszam. Dobra, muszę zmienić. Carska bomba jest zbyt mocna. Y, użyjmy może po prostu bomby. Sorry, ty nie miałbyś przeżyć. Dobra.
O właśnie, bo ja chcę je zatapiać. O, no, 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 no. Tak, tak, tak. Zatapianie, to jest to. Dobra, tu to te, też zatopię. Więc te też zostaną zatopione. Żeby nie było. Nikt tutaj nie będzie już mieszkał. Żeby nie było, oni mogą umierać z głodu, mogą sobie losowe zdarzenia tworzyć, będą ze sobą walczyć, jak im się zachce i, i na to po prostu czekam, wręcz oczekuję tego od nich. A ci to mają z leksza przesrane, nawet nie mają zie- zieleni tutaj, więc Etimowa y, oraz Abhewe, Abhewa, y, no z góry, z góry są skazani na, na porażkę. E O, E O, sto sześćdziesiąt lat, minęło kolejne dziesięć. Abhewa, przykro mi. Ciup, ciup, ciup. Mateusz, wiesz, że to jest obok państwa, które ma cztery? Cóż, jak mimo, że, że jestem w tej grze Bogiem, to jestem też człowiekiem w prawdziwości, popełniam błędy. Za błędy państwo Peszach musi płacić. No i zobaczmy. Póki co tutaj będzie po prostu zrzucanie bomb co jakiś czas. O Jezu, co to jest wig? Które to jest wig? To jest wig. Z jakiegoś powodu ludzie ich nienawidzą. Nie wiem czemu. Nie wnikam w to. Niech sobie żyją w wojnach. Whatever. No i wybiła godzina śmierci. Uwaga, sprawdźmy, czy Etimowa jest na pewno skazana na porażkę. Ja się to jeszcze rozejrzę, bo może się okazać, że to jest jakieś państwo, które zostało zaatakowane i ma mniej. I zobaczcie, Nachro i Etimowa. Nachro, coś ty zrobił. Masz idealny teren i masz tylko piętnastu ludzików? Jesteś żenujące, Nachro. Etimowa żyje obok Leja po bombie atomowej i nie ma żadnego zielonego terenu u siebie, a i tak udało im się osiągnąć więcej praktycznie niż wy. Wstyd, wstyd za to, wstyd. Nachro powinno zostać od razu wystrzelone w kosmos za to. Ale tutaj Akudran. No e, no Akudran i Shiot. Dobra. Moim pięknym wzrokiem zauważyłem, że jest kilka państw, które mają po prostu piętnastu mieszkańców. Wszystkie państwa, które mają piętnastu mieszkańców, zostają zniszczone. Nachro, przykro mi, Etimowa, Shiot. Przykro mi, żegnam. I zaczynamy kolejne dziesięć lat zabawy. Zauważcie, że tutaj wszystkie państwa blisko siebie. Jakbyśmy grali w kółko i krzyżyk, no to już by ktoś przegrał. E, o Boże, jak ten czas szybko leci. Już sto osiemdziesiąt lat, nawet nie wiedziałem kiedy. Wiecie co? Może dam im trochę więcej czasu. Dam im piętnaście lat. Albo nie. No to mamy dwa tutaj. Doro. Przykro mi, Doro. I Unypoł. Również przykro mi. Królestwo Dehen wypowiedziało wojnę przeciwko Wecho. Dobra, zerknijmy sobie tutaj bardziej na te tryby królestw, żeby zobaczyć, kto tutaj kogo atakuje. Jezus Maria, jak on się nazywa? Nie, no nie, no nie mogę tego na to patrzeć, bo one za długie nazwy mają. W ogóle istnieje szansa, że później oni skapują się yy, na tych wyspach, że nie będą w stanie stworzyć jakby więcej jednostek, bo się nie mieszczą albo coś. I wtedy powiedzmy będzie dziesięć państw, które mają po trzydzieści mieszkańców, trzydziestu mieszkańców i będę musiał je wszystkie wysadzić. dziewięćdziesiąt lat. No i trzy państwa do ostrzału. Żegnajcie.
I kto to tam był? S G O, taka fajna nazwa. A jednak musiałem was zniszczyć. E, oj, prawie, prawie Uwidrun dostał. Prawie Uwidrun dostał, biedny. Po w zasadzie czterdziestu latach chyba szesnaście państw już zostało zniszczonych. E, no wiadomo, że niektóre przez mój błąd, bo... E, oj, wow, Królestwo Wik zawarło pokój, jak miło. Powiem tak, to nie ma żadnego znaczenia, czy oni wypowiedzieli wojny, czy nie, skoro żadna kultura jeszcze nie wpadła na to, żeby zrobić marynarkę wojenną. Nikt nie jest w stanie przepłynąć z wyspy na wyspę z armią, więc no póki co to, to są takie psztyczki w nos, które nie mają żadnego znaczenia. A propos psztyczków w nos. Eee, dwieście lat, uwaga, uwaga, szukamy najsłabszego państwa. Nie mówcie mi, że to są państwa, które mają dwudziestu dziewięciu mieszkańców, bo wtedy no sporo się z nich zniszczy. O mój Boże, ale tutaj będzie od... O, no jest. Lis. Lis uratował was wszystkich. Podziękujcie, po, podziękujcie. Naprawdę. Wszystkie grzechy tych państw zostały stłoczone do jednego wielkiego takiego kubła i zostało to wylane na wyspę Lis. Biedna wyspa Lis. Żegnajcie. Nie zapomnimy was nigdy. Dobra, zerknijmy sobie na najlepsze państwa, tak z innej perspektywy na to zerknijmy. Najlepsze państwa. Czy jest już ktoś, kto posiada flotę? Chyba nie. Chyba jeszcze żadna wyspa. Tak patrzę na nich, patrzę na nich, to nie widzę, żeby ktoś był w stanie wysłać wojsko. Eee, ale no, kwestia pewnie kilkunastu lat, kilkudziesięciu. Przykro mi, Atto, wychodzi na to, że jesteście zniszczeni. Bang, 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 dwieście dwadzieścia, Pcheorg dwadzieścia osiem, Pchawa dwadzieścia dziewięć. Mam nadzieję, że... O, Kego dwadzieścia siedem. Mam nadzieję, że moja upunka się trzyma. Upunka dwadzieścia dziewięć, dobrze. Elon! Elon, co tu się stanęło? Oni mają flotę, oni mają flotę, ty. Jak oni biją Elona, to ja muszę się wstrzymać. No nie, nie biją Elona. Dobra, przykro mi, Elon. czternastu mieszkańców tylko. Czy to jakiś żart? Komuś zniszczyłem niechcący barkę. Dobra, od tego momentu daję im teraz trzydzieści lat na ogarnięcie dupy. Dobra, przyspieszyłem czas. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Nowy król, nowy król, nowy król, nowy król. Co chwilę ktoś umiera, ktoś się rodzi. No tak to jest, jak się ma tyle państw. O, proszę, proszę, jest wojna, jest wojna, walczą. Zostało im dwunastu wariatów. Ale oni tak sprytnie to robią. Podchodzą, tylko dźgają kijachem i żebym ja zrobił resztę. Mądrze. Witam. Wiek świata przekroczył dwieście pięćdziesiąt, więc wszystkie państwa, które mają mniej niż dwudziestu mieszkańców, zostaną wystrzelone w kosmos. Więc Bygrik. Ufkio. Łe, tylko dwa państwa to były? No dobra. Pływają sobie i co, zbierają jakieś wojsko? Co oni tutaj robią na tych wysepkach poszczególnych? Czemu oni tutaj zostawili dwóch wariatów? Bardzo mi przykro, ale moja upunka zostaje rozdupiona. Nie obchodzi mnie, jeżeli państwo ma poniżej trzydziestu jednostek na stole, że tak to nazwę, zostaje wystrzelona, a raczej rozstrzelana. Kego? Pchawa? Pcheork? O voice.
Niestety moja upunka kochana. Silo. W ogóle o dziwo państwa na górze się lepiej trzymają niż te państwa na dole. To jest interesujące. Na górze chyba nie było żadnego... O, dobra, żartowałem. A co jeżeli oni się lepiej trzymają przez to, że tutaj ta wyspa nie jest do końca rozstrzelana i oni sobie podpłynęli i zabrali jakieś rzeczy? Nie wiem. Na wszelki to rozdupię. No nie gadaj, że oni sobie to przejmują. Wow. No i mają. No nie gadaj, że to... Ty, iż to się zmieniło. Dobra, dobra. Większość ma po czterdziestu. Ale tutaj Nidowo ma dwadzieścia dziewięć. Żegnam Nidowo. Uwaga, uwaga. Państwa poniżej trzydziestu czterech mieszkańców zostaną zniszczone za następne dziesięć lat, a raczej sześć od tego momentu. Bo chwilowo się nie biją, ale... O, tutaj się biją. Ach, oni się aż tak nie biją, oni raczej przejmują po prostu miejsca. <laughs> No i witam. Obez, niestety. I Budbe, przykro mi. Echalro. Poniżej trzydziestu czterech, w takim razie ty też. trzydzieści cztery. No, ty na Pydran na szczęście się załapałeś, więc masz farta, ale Ekach się nie załapał. Pułama do odstrzału. Oj! Przepraszam, Hoama. Przepraszam, Hoama. Jezus Maria. Dobra, no błąd w obliczeniach, przykro mi. No już co zrobię? Niechcący dostali bombą i nie, nie pozbieraliby się z tego. Zniszczyłem między dwa budynki. No to jest jak jest. O, ale jeszcze wam się... O, o nie, no Mati, co ty robisz? Tutaj dwa państwa prawie uciekły, a zastrzeliłeś to dobre. No błąd, no błąd, co ja mogę powiedzieć? Już prawie połowa, mam wrażenie, że już połowa państw jest rozsadzona. Policzę wam dokładnie. A nie, kłamałem, czterdzieści jeden państw dopiero zniszczonych zostało, więc pięćdziesiąt dziewięć wciąż tutaj jeszcze sobie pływa, żyje i się bawi w najlepsze. Uwaga, czy jest jakieś państwo poniżej trzydziestu czterech? Jest. A tym razem poniżej trzydziestu pięciu. Przykro mi. Stawki się podnoszą, inflacja te sprawy. Papa ma. Pa, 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 pa. No nie, Uwidrun. Niestety Uwidrun. I Napydran. Brzmi jak lek jakiś. No nie wiem, na sranie. Wziąłeś Napydran może? Wziąłem, wziąłem. Dzięki. E, tutaj Mati za dużo jest takich miejsc, gdzie można sobie coś tutaj połowić. No co ja poradzę, no. Nie jestem takim celnym strzelcem. Mati, a co jak ktoś przepływa akurat tamtędy? No to takie jest życie, no to co, nic nie będę z tym robił. Dostał bombą, dostał odłamkiem. Takie, takie po prostu są rzeczy. Każdego może to spotkać. I ciebie, i mnie. Nie znasz dnia ani godziny. Czyli w takim razie co te dziesięć lat będę zwiększał o jeden. Czyli teraz poniżej trzydziestu sześciu wszystkich zastrzeliwuję. Poniżej trzydziestu sześciu, bardzo mi przykro.
A! Niech stracę. Poniżej trzydziestu siedmiu. Gehoirk, Ogo, Eweot i Wondran. Też brzmi jak lek. I sporo, to prawie jak Sapporo. Uchaszwa. Zerknijmy, czy gdzie jest najliczniejszy pasek. Wydaje mi się, że w tym miejscu tylko dwie wyspy zostały z tego paska zniszczone. Natomiast z tego, co mówiłem ostatnio jeszcze, że się trzyma najlepiej, zostały tylko dwa państwa na górnym pasku. To jest ciekawe. Można zrobić takie bingo. Który pasek zostanie pierwszy rozwalony? Myślicie, że ten? Śmiem twierdzić, że ten nie. Przez to, że Udot się dobrze trzyma. Ale kto wie. Dobra, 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 dobra. trzydzieści osiem. Hałowo. No, hałowo to wam poszło. Tak szybko zostaliście wywaleni. Ukto. Żegnam Ukto. No a reszta się elegancko trzyma. Bardzo ładnie. Oby tak dalej. Kochani, mam wrażenie, że nikt z was nie jest jakoś szczególnie związany z żadnym tym państwem, więc ja zrobię wam takiego szybkiego timelapsika. Aż zostanie top dziesięć. I mamy, moi drodzy, pierwszy pasek, który idzie do strzału. Jest prawie na środku, no ale przy dziesiątce nie ma takiego środka, więc cóż. Moi drodzy, minęło kolejnych, no prawie sto dwadzieścia lat, od kiedy zrobiłem wam przyspieszenie. I oto zwycięzcy, a raczej zwycięzcy, nasze top dziesięć. Ensin, Leona, Ash... No co? Ashapkio, Ashap, Ashapkio, Czupon, Owama, Buchwa, Ashugo, Ojszes i Uwowa. I uwaga, następna pula jest taka, że państwo poniżej sześćdziesięciu zostaną ostrzelone, więc yy, Buchwa oraz Uwowa, jeżeli nie zdążycie do przez siedem lat się ogarnąć, no to przykro mi. Teraz jestem ciekaw też, jak wygląda pod względem królestwa, ale to zresztą widać. Enshin i Ojszes, chociaż nie, nie wiem, czy ja dobrze widzę. W sumie jest tylko jedno państwo, które się rozszerzyło na dwie wyspy w tym momencie. A to jest co? Czyje to jest? Czemu to nie ma królestwa? Tak jak mówiłem, poniżej sześćdziesięciu, Buchwa.
Przykro mi. I tam na górze Uwawa też się nie ogarnęłaś. Bardzo mi przykro. Jednak zmieniłem zdanie, jak będzie pięć wysepek, to wtedy zostawiam im samych sobie. I zwycięży jedno państwo. Najmniej mieszkańców ma Ojszes oraz Ashugo. Żegnajcie. Wszystkie górne państwa zostały już zniszczone. Zostały tylko państwa na dole. I to proszę Leona, która była blisko tego wybuchu pierwszego. Kto by się spodziewał? W tym momencie odpalam Sonic Speed. No, chciałem być Eminemem, ale nie wyszło. I zobaczymy. Zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Które te państwa okażą się wspanialsze? Które okażą się lepsze? Czy coś w ogóle zrobią? Czy będą podejmować walki ze sobą? Czy Enshin, En, Ensin jest już z góry wygrane? Czy Leona poradzi sobie pomimo mniejszej ilości ludności? Czy Hubhon? W ogóle czytałem, że jest takie państwo jak Hubhon? Nie kojarzę Hubhona. O, Enshin się z kimś bije. Z niebieskimi się biją. Niedawno mieli tak dobrą ludność. Coś tu się wydarzyło i jest niekolorowo. Cały czas umierają. Przykro mi. Macie tak mało ludzi, że muszę was zastrzelić. Ty, oni się sami zabiją. Czy tutaj są niebiescy? Czemu oni umierają? No nie wiem. Tak czy inaczej, wyspa do strzału. No, ktoś tutaj przyleciał. Oj, przykro mi, straciliście trochę jednostek. Po co się pchaliście? <laughs> Po co tam łaziliście? Ty, no oni tak walą konia strasznie, nic nie robią. Nie chcą bić się ze sobą, nie, nie mają wojen. Bawią się tylko w ciuciu babkę. Przykro mi, Leona, tak długo nie jesteś w stanie się przejść przez granicę siedemdziesięciu yy, ludzi, więc pomogę ci się przebić w dolną granicę. No dobra, no. Wiecie, jakby to się skończyło, jakbym zmusił ich do wojny. No oni by wygrali, bo to jest jedno państwo. Ashapkio oraz Obama. To jest jedno królestwo. Oki of Moon i Great Ucymy. Great Ucymy niestety no nie ma szans. Wydaje mi się, że to jednak te dwa państwa wygrają. Chociaż nie do końca, jeżeli wciąż gramy w Battle Royale pod względem liczebności, no to uwaga, jeżeli zatrzymałbym teraz i wyłączył, no to wygrywa Obama. Dam im czas do wieku świata siedemset. I wtedy zwycięża. Top trzy od razu, od razu. Nie interesuje mnie co dalej, po prostu top trzy, jedna osoba, która ma najwięcej ludności, wygra. Jest blisko. Uwaga, pauza. Wow! Co oni odjebali na sam koniec? Co oni zrobili? No Czupon wygrał. Jeżeli patrzymy wyspami, no to Czupon wygrał. Moi drodzy. Nie wiem, tutaj można się kłócić. Można mi się wydaje, że kłócić. Bo ktoś by pomyślał, ale to jest jedno państwo, oni mają łącznie więcej. Ale wyspami. Wyspami wygrał Czupon. Żegnaj.
Gratulacje. Gratulacje dla Czupona. Czupon, jak się czujecie? Przeprowadzę wywiad z królem. Jak się klika na króla? Gdzie on jest? Oj.